No i zaczynamy drugą część. Slender Ponies Multiplayer. Tak, to co, Skutalu na sam początek będzie.
Tak.
Znaczkowa figa. Skut, skut, skutalu.
Ty. Dobra, no to... Co?
No to kod poproszę.
Kod potrzeba.
Tylko mi nie mów, że już są jakieś problemy.
E,
<laughs>
eee,
No. Słucham.
co to kurwa jest?
Tak.
Ale ta gra to gówno jebane, ja pierdolę.
Wszystko,
Kurwa, raz zadziałało!
wszystko słyszę. Ale co, nie chce się gra wczytać, czy jak?
A zajebiście!
Podoba mi się, że jak jest to host game i join game, to w tle widać, kurde, po prostu prompt, że jest to, ba- że jest to przycisk.
O, faktycznie! <laughs> Nie zwróciłem uwagi nawet. Coraz lepsze te gry powstają.
Co jest ku...
Może napiszę do...
Co jest?
<laughs> Może napiszę do twórcy, że ma <laughs> zajebistą grę stworzył.
<laughs> Co to kurwa? Ej, jak jesteście w multiplayer i klikniecie escape, to jest, to są do, wy, to są do wyboru i ekstra posta-, ekstra postacie i kurde mody. W sensie mody.
Co?
Ale na czym?
Jak jesteście w multiplayerze i klikniecie escape.
Aha!
Fucking hidden menu! A ja musiałem grę zresetować, bo jak hostowałem, to mi się kod w ogóle nie wyskakiwał.
Ja...
Dobra, jeszcze raz.
Bardzo interesuje.
O! Ja pierdolę. Ej no, jakie to jest ścierwo, no.
Co, kod nie wyskakuje?
Za każdym razem muszę resetować grę, żeby, kurde, dać jakiś nowy kod. Nie no, nie chce mi się, kurwa.
<laughs> Dobra, to może ja zahostuję. I
Co jest?
będę mówił, jakie są kody.
Nawet nie, nawet nie chodzi o to, że nie chce mi się hostować. Hostowanie w tej grze po prostu jest do dupy. Bo jak zahostujesz, to nie dość, że cię daje do gry, to cały czas te, ten, mo, te, ten, to menu jest kurwa na ekranie. I widać twoją myszkę.
A, no fakt. Fakt, no. <laughs> To chwila.
Nie, a zaj.
Halo, halo.
Huzar, muszę ci powiedzieć, że znalazłem omega gówno.
Mega gówno?
Tak, bo kurwa przycisk Join Game nie działa.
Q, G, K, T. A, myszka mi zniknęła.
Multiplayer w tej grze chyba kurwa nie działa, nie?
Czekaj. G. <laughs> Wpisuję ten kod i kurwa po czwartej, i po czwartej literze mi się kurwa myszka znikła.
Ja pierdolę, za jakie grzechy.
Yy.
Ja se chodzę w te i we w te. I podoba mi się, że res, że jak... Że resp wie, jest wiecie gdzie?
No.
W kącie kurwa ku, końca mapy.
Zajebiście.
Dosłownie, jeszcze ścian nie ma, więc cofniesz się do tyłu i już spadasz.
A na G mi się wyłącza kurwa kursor. I przez tego nie widzę.
Ty. Aha! Mi też, klik... Co jest?
<laughs>
<laughs> A możesz go po prostu wpisać?
Znaczy, znaczy jak klikasz G z, z powrotem, to wraca na nowo, nie?
No tak, to ja wiem, ale czy wpisać go możesz?
Mogę go, go, <laughs> mogę go wpisać, ale muszę, ale muszę wpisać podwójnie, bo ten...
Wiem, o co chodzi, dobra.
No.
Nie wiem, dlaczego ten gość, kolega, kolega, przyjaciel, twórca tej gry stwierdził, że pod G będzie coś zbindowane.
Wiecie, co jest najlepsze?
Eee!
What the fuck?
O, cześć!
Wiecie co...
Ksełena wbił, Ksełen wbił, co jest?
Wiecie co...
Udało się.
Wiecie co jest najlepsze? Nie mogę kurwa dołączyć.
Aha.
No bo, no bo ja odkryłem, odkryłem jak zrobić, żeby się dało to łączyć.
No.
Chyba, że czekaj. A, <laughs> a, wy, kliknąłem escape, nie, kurwa, pis.
Twój player model tutaj jest cały czas.
Czekaj, join game. E, bo to, bo, bo musisz kurwa grę zresetować.
Aha.
Za, za każdym razem będzie trzeba grę resetować.
O.
Czy mogę w końcu wejść do tej pięknej gry?
E. <coughs>
Co?
O!
O, cze! Nie, nie, nie idź do tyłu, nie idź do tyłu, bo się spierdolisz.
Cześć. Okej.
A i tutaj, a i tutaj nie można, nie ma czegoś takiego jak Space Program.
Okay. A wyglądacie jeszcze lepiej niż wcześniej.
Zgaśnijcie latarki. Zgaście latarki.
Ej. Eee... <laughs> Fajnie. A ja mogę ciągle pisać.
Dobra, idziemy.
Ej, ej, ja mogę ciągle pisać, kurwa, tam gdzie się wpisuje kod, nie? To ciągle mogę pisać tam. <laughs>
No właśnie, kurna. Dobra, możemy iść.
Tak, idziemy już, no.
Skoń-, skończmy to jak najszybciej, nie chce mi się.
Okej. Podoba mi się, podoba mi się, że... Podoba mi się, że tu nie ma żadnych dźwięków.
Nie!
Eee! Jak tu jumpscary wyskakują?
Co?
A, najlepsze jest to, że będę musiał was, <laughs> was szukać, bo, bo nie ma nad wami tego. Nazwy playersa, nie?
A ja dostałem dwa jumpscary na raz.
A,
Ej, co to za krzywa mapa? Ej, ej, mapa się zakrzywia.
a, fajnie.
Wow, jaka Sweetie Belle mi wyskoczyła fajna.
Koledzy, kurwa, nie.
A odpaliłeś nagrywańsko, czy nie?
Tak, leci już, no. <laughs> Ale...
Bo się już zastanawiałem, czy zapomniałeś.
Już czy, już czy od dawna? <laughs>
No, no, no już od dawna, ale a musiałem tam to wyłączyć, bo nie chciało mi się czekać, kurde, z ten. Nie, nie chciało mi się czekać pół godziny, aż dobiję do gry, nie? I przez po prostu tak odpaliłem i tak o. O.
Rozumiem.
Coś mi się wydaje, że ta gra będzie miała rekordową ilość jumpscarów.
Coś mi się wydaje też.
<laughs> Bo, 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 za, bo jumpscary co, <laughs> co trzy sekundy mi p, p, praktycznie wydupiają.
Jaka ta mapa jest krzywa?
No, ktoś projektował tak fajnie. <laughs> Okulary mi wyskoczyły. Jako jumpscare. Znowu. Zapowiada się fajna gra.
Panowie, panowie, gramy w T F A? <chuckles>
No, później, spokojnie.
O, ej, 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 te, te ram, te, ej, <laughs> ej, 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 te były, gdzie były takie, ten nierówny teren, gdzie te były te kurwa, nie wiem, kratery czy coś, nie?
Ej, gdzie ty?
No.
Ej, a ja was...
To jak, to jak w to wejdziesz i podskoczysz, jak w to wejdziesz i podskoczysz, to cię wywala w kosmos.
Ja was już nie znajdę, nie?
Aha.
Ej, ja was już nie znajdę, nie?
Wow!
Co się stało?
Wydupiło mnie w kosmos.
Ej, bo ja was już nie znajdę, kurwa, po tej mapie.
A ty myślisz, że skuter znajdziemy? Nie.
To co, <laughs> pokażemy tylko skutelu i wyłączamy. <laughs>
Ta, nie wracajmy do tego, błagam. Kurna, koniec mapy znalazłem.
O, znalazłem skuter!
No i co teraz?
Nie wiem, jakiś kurwa ambient mi się odpalił.
A ja też miałem jakiś.
Każdemu odpaliłeś. Czy teraz musimy, kurwa, nie wiem, um, znaleźć wyjście?
Jak ja, kurde, znajdę tutaj wyjście, to to będzie, kurde, bogactwo.
Ta, ma ta mapa jest, kurna, duża, bez...
O, koniec mapy znalazłem. Ej, może jak będę... Może jak będę yy, ten chodzić końcem, końcem mapy, to może w końcu się natknę. No, nie! Nie! No i...
Spadłeś?
A, fajnie!
<laughs> Skąd wiedziałem, że tak się...
Wiecie co? Wiecie co jest najlepsze? Szedłem sobie krawędzią, po czym kurde krawędź stwierdziła, że mnie zatnie i kurde <laughs> spieprzę się dosłownie przez teksturę.
No.
A jeszcze... A spa... Ej, spadam na dół, jeszcze mi jumpscary wyskakują, nie?
<laughs> Ja pierdolę.
Znalazłem nasz spawn i nic nie ma.
O mu. Uuu.
Eee... Jak? O kurde, co jest?
Co?
Spojrzałem w dół i patrzę, jak moje ciało, kurde, świeci. Taki, kurde, tak miga, tak jakby, kurde, jakbyś próbował latarkę odpalić. Nie no, fajna gra, naprawdę.
Dobra, jest kurwa krawędź mapy, idę krawędzią mapy, pierdolę. Uuu!
<laughs> Sorry.
Ja pierdolę, Daniel jumpscare.
Nie no, fajna gra, muszę przyznać, naprawdę. dziesięć na dziesięć, no. Lepsza od pierwszej.
P O V, P, P O V, typowa gra Bethesdy.
Dobra, <laughs> wiecie co?
Co?
Kończ już.
Dar <laughs> Darujmy sobie ten level, przejdźmy do Sweetie Belle.
Wyłącz to. No nie ma wyjścia! Prawie spadłem z mapy.
Może, może Sweetie Belle będzie, kurde, chociaż miała, <laughs> miała jakieś wyjście albo coś, kurde, co będzie można chociaż zrobić.
Pewnie będę musiał i tak zresetować grę, bo tak.
Ale gówno gra.
Kurde, remastered przynajmniej działała normalnie. A to, to, <laughs> kurde, to, to jest chyba prototyp, kurde, tego, co miało być.
W cudzysłowie. Działała normalnie w cudzysłowie.
To jest nawet nie jest, nawet nie jest wersja jeden zero, tylko jakiś kurwa zero kropka coś.
A, czyli pre-alpha. <laughs> Nawet, twórca nawet wyjścia nie <laughs> twórca nawet wyjścia nie zrobił, chyba że gdzieś na środku mapy, ale nie chce mi się go szukać.
No.
Nie ma... <laughs> Nie ma mowy.
Prawie spadłem, spo, spa, prawie spadłem poza mapę.
Sweetie Belle, znajdź trzy lalki. Sweetie Belle lubi lalki? Bo nie, nie przypominam sobie.
Kurwa, lalki, no nie.
Laleczki Chucky.
Kserenar zgubiłem. A on chodzi prosto tak w ogóle, on chodzi prosto i go zgubiłem.
Może on się jakoś rozprzestrzenia <laughs> dziwnie.
O, dobra, widzę go. Jakim cudem go widzę? Kurwa, latarka. Jak ty się świecisz? Co jest?
Au?
Sweetie Belle.
A, ona się już respi obok nas, nie?
Eee, ale zobacz, jednak coś istnieje na tej mapie.
Dobra. Dobra, kodzik wpisany.
P- proszę tylko nie G.
Nie ma G.
O, cześć. E, e,
To jest jednolity kurwa kolor.
zajebiście.
Ej, bo nie mam tego kodu. Muszę odświeżyć. O. C, C, N,
Hehe, ui.
K, Q, K. Pojawię się i mnie zabije, tak?
E,
Wow. Ale faza.
i że... Ale tekstury.
O, widzę Sweetie Belle, ona się, ale się, ona się świeci jak psu jajca, nie?
O, jak ona fajnie za tobą jeździ. Znaczy jeździła.
Za tobą?
A tu jest! Sweetie Belek.
Ale co, lalka czy...
Sweetie... O!
Nie.
Wy... Wydarła...
Charity?
Wydarła się na mnie. Eee! Dwa potwory! Chyba cię coś pogrzało, dziewczynko. A.
To jest jumpscare tylko. <laughs>
A to ona się tak wydarła, a ja myślałem, że Sweetie Belle na mnie krzyczy. <laughs> U was się tak wydarła też?
Co to jest kurwa za korytarz?
Nie wiem, musimy znaleźć lalki.
O, widzę kogoś.
Gdzie, Kseren? Gdzie jesteś?
O, o znalazłem lalkę.
Tu nie można podnosić z dwóch kilometrów! O, fajna morda mi wyskakuje.
O, jest koniec korytarza.
A Boże, jak się wydarła! Ja myślałem, że tu... Ja myślałem, że tu dwa potworki są.
Ej, te... Jest ciemniej. Ta podłoga jest ciemniejsza.
Nie wiem, wo... <laughs> nie, nie wolę się trzymać z, z tobą, bo...
Już nie.
A, znalazłem k- Znalazłem krawędź mapy.
O, możemy w to nie grać.
Nie no, trzeba pokazać, kurde, tutaj, co się tutaj dzieje w tej grze, bo jest naprawdę bardzo interesujące.
Widzo-, widzowie, jestem tutaj trzy-, trzymany jako kurwa ho-, hostage. D-, w-, w-, wysyłaj, wysyłajcie już sto, sto tysięcy, błagam.
Tak, poprosimy.
Je-, jestem tutaj, jestem, jestem tutaj trzymany wbrew mojej woli.
<laughs> Najlepiej wróblami.
Ruble, kurwa.
A.
Akceptujemy donacje w, w Robuxach. <laughs>
A, no w sumie może być.
O tak, proszę bardzo.
Poczekaj, tylko tipli muszę założyć.
A, zajebiście!
Albo w
Ściana se
O, coś jest!
fałdolce.
Ej, czekaj, jakieś ławki znalazłem.
kurwa...
O kurna, łap.
Ścia, ściana se wyjeżdża poza mapę.
Lalka! Jak ją podnieść?
Trzeba ją w nią wejść? Nie, dobra, E.
Musisz w nią wejść i nacisnąć E.
Ale ambient się, się, się odpalił, jak ją ten... Dobra, teraz... Ej, czekaj, Daniel, nie oddalaj się zbytnio, bo nie chcę, żebyś się zgubił.
No to się odwróć.
No ja już się zgubiłem.
Kurde, co... Dobra, pokażemy chociaż, kurde, tą znaczkową ligę. <laughs> Niech będzie chociaż, kurde, na ten odcinek znaczkowa liga.
Tylko znaczkowa liga, nic kurna więcej.
Chociaż nawet skuta ludzi widziałem, nie? Więc...
Nie widziałeś jej? Ona na respie kurna była.
Nie, nie widziałem jej.
A, Skutalu, kurna. Myślałem, że chodzi ci o Sweetie Belle. <laughs>
Nie no, Skutalu.
A, jakieś ławki znalazłem.
A, to je wie-, O, pa, raryło.
Rarcia! A ona się porusza w ogóle.
A weź w nią wejdź.
Zauważyłeś?
Weź w nią wejdź.
Nie, dziękuję. A, ona nic nie robi.
A, ona jest niematerialna.
Ani straszak. Sweetie Belle się pos posługuje swo swoją siostrą, bo sama nie może cię zabić. A.
No tani straszak, tutaj akurat masz rację. Się pojawiła, wydarła się na full głośności i tyle.
Cześć, Sweetie Belka.
Pozwól.
Nie widzę jej.
No, była za tobą. Tam jest. Tam gdzieś patrzę, widzisz?
A dobra, dobra. Okej, okej.
Koledzy, ja nie wiem, czy ja się przesuwam do przodu, czy stoję w miejscu, kurwa.
<laughs>
To uczucie, gdy podłoga ma jednolity kolor. Ach, jest.
Lubię te potworki, które ten, które, <laughs> które mimo, że, że jesteśmy obok nich, to one, one i tak stwierdzają, że one sobie idą swoim własnym torem.
O, lalka.
Wow, ale ambient się odpalił. Dobra, teraz szukamy... Nie wiem, czy bardziej szukamy lalki, czy szukamy Kserena. <laughs>
Dwa jumpscary naraz dostałem. Pff.
No, śmiesznie, nie? Ej, bo... Ja myślałem, że tu niewidzialna ściana jest, bo jakoś, kurde, tak dziwnie nie mogłem się poruszać, nie?
Co? Aha.
Wow! Podwójnie! Podwójnie mi Sweetie Belle wyskoczyła, bo ten, bo podwójny dźwięk mi się odpalił.
Trun, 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 trun. A tutaj nie ma ściany.
Ale ta gra jest gówniana.
Nie musisz tego mówić.
Co? No to.
Ciekawe, czy znajdziemy w, w kącie lalkę i ciekawe, czy znajdziemy jakieś wyjście stąd.
Moja e, odpowiedź na wszystkie twoje pytania. Nie i nie.
Ej, tu jest... Eee, no!
Co?
<laughs>
Ja!
Spadł znowu.
<laughs> Co się stało?
Spadł poza mapę.
<laughs> O, widzę, że znaleźliście, znaleźliście krawędź, o której mówiłem.
Ej, bo, bo, bo ej, mogę uznać, że kurde tutaj znalezienie kurde krawędzi mapy to jest wyjście. O Jezu, nie mogę. Pomocy. Ludzie, pomocy. Pomóżcie mi. Nie mogę. <laughs>
Dobra, pierdolę, escape.
Ej, co jest?
Dobrze, pieprzę, escape.
Dwa.
Nie gadaj, że będziemy szli borem lasem. Jeszcze trzy jabłka weź tu znajdź. O, ale to, ale to może przynajmniej będzie jakaś mapa, gdzie będzie w miarę coś widać.
Ostrzegam, o, ostrzegam, w kodzie jest G.
Nie, kursor mi zniknie.
Ta gra, ta gra. Ta jebana mapa jest ciemna i latarka nic nie daje!
O, cześć.
A, zapowiada się fajnie.
Dosłownie ta latarka nic nie daje.
G.
O, oczywiście jest, jest krawędź mapy.
No.
K- którą, s- przez którą znowu się pewnie... Ee, no wiecie co.
Spadniesz.
O, cześć.
E, jak idealnie w tym rogu. E,
No o tym mówię. Dobra, szukamy.
ale fajna latarka, taka m- mało świecąca.
Ciekawe, skąd ta tekstura jest pod gierką.
Ja, pora się przygotować na <laughs> jumpscary co pięć sekund.
To fajny ten las, taki górzysty.
<laughs>
To miał być las do chuja!
O, nie, nie zdziwię się, jak zaraz mi się odpali program, <laughs> program lotniczy.
No mi się już odpalił.
Rozumiecie, że teraz zielona trawa zamieniła się w czarną? Kurwa, czarna trawa.
Nie.
Ej, bo ja nie wiem, gdzie wy jesteście. Pomocy, koledzy.
Latam se!
Nie wiem, ja mam kurde odpaloną latarkę i tak gówno widzę.
O, widzę jakieś drzewa. Ty, znalazłem las.
Ta mapa jest kurwa duża z niewiadomego powodu! Utknąłem.
Twórca nie potrafił ją, y, ten jej ograniczyć. Że tak powiem.
Takie mapy to powinny być do Gmonda, a nie do jakiejś gównogierki.
E, ej, koledzy, znalazłem wyjście!
Wait, co?
Znalazłem wyjście! Wygrałem! Kurwa, nic nie podnosząc! Ja nie mogę. Znalazłem drzwi w lesie, nic nie podnosząc. Fajna gra. Coraz lepsze te gry. Chociaż, chociaż jeden raz udało mi się, kurde, wygrać. Jestem dumny z siebie. Szukajcie lasu, kurde. Jak, jak znajdziecie las, to szukajcie drzwi.
Ale jak ty weszłeś, a jak ty wszedłeś, to, mi, to mnie też kurwa wyskoczyło you win.
A, czyli wystarczy, że tylko jedna o, o, ten, ten osoba wejdzie do tego.
Zgadza.
Chociaż tyle, Boże. Święty.
Mogę to wywalić z komputera?
Możesz.
Dziękuję.
Raczej już więcej postaci nie będziemy pokazywać, bo... Bo już się nie opłaca, kurde, w sumie. Jak tu się nawet nie da normalnie gdzieś się znaleźć, odnaleźć, tylko szukaj, krąż i inne gówna.
Gramy w T F A. Gramy w T F A?
Tak, gramy w T F A, no.
Także to by było na tyle. Fajna gra. Była
Gówniana.
ekscytująca bardzo. Je- Emocje na grzybach.
Nigdy kurwa więcej.
I nigdy więcej. No. To by było na tyle. Mał.